Obluzowanie obostrzeń cieszy, ale i dziwi. Kino Kosmos od dwunastego lutego wznawia seanse filmowe, ale tylko na okres dwóch tygodni.
Bilety możemy kupić przez internet, tak jak to działo się do tej pory, a także w kasie od godziny dwunastej.
Repertuar należy śledzić poprzez stronę internetową kina. Już wiadomo, że wszelkie rygory sanitarne będą widzów obowiązywały, czyli maseczki, dezynfekcja rąk i stosowanie odległości. Sala będzie zajęta tylko w pięćdziesięciu procentach, a Miejski Dom Kultury planuje dalszą pauzę.
Jeśli chodzi o działalność Domu Kultury, czyli o zajęcia, to jest to bardzo krótki okres, jeśli mamy się otworzyć na dwa tygodnie i tak naprawdę e, musimy się skontaktować również z rodzicami uczestników zajęć, ponieważ już wiemy, że nie wszyscy rodzice są chętni, aby na te dwa tygodnie wysyłać dzieci.
Sytuacja jest mało klarowna, społeczeństwo zdezorientowane ciągłymi obostrzeniami i ich luzowaniem. Jak funkcjonować w świecie ciągłych zmian? Tak jak teraz, nie dając się temu wszystkiemu zwariować.